Witajcie, tu Matus i oto jest już kolejny odcinek z Need for Speed Hot Pursuit. I przepraszam, że nie będzie y, multi, po prostu mnie wywalało, jak y, po prostu chciałem jej dłużej pograć.
Welcome, Cadet. You have been accepted into the ranks of the S C P D, the world's fastest speed enforcement unit. You begin your career as a rank one cadet with limited access to the department.
No i wybaczcie.
The pinnacle of the Speed Enforcement Unit are the rank twenty ultimate enforcers with access to any vehicle or pursuit resource required.
Będzie zamiast tego cała seria, czyli te dziesięć odcinków z kariery.
Your career with the S C P D will be measured on your performance in the field.
Mam nadzieję, że się spodoba.
All of your actions are monitored and recorded in the system as bounty.
Nawet nie liczył, bo gra nie jest taka nowa, po prostu się ścigamy, robię tak zwane questy.
The more bounty you are awarded during an active mission, the faster you will progress through the cop ranks.
No i dobra, nie, nie będę już nic gadał, bo ten samouczek leci, chciałbym go do końca obejrzeć, gdyż nie mogę go przewinąć.
Basic busting procedure is to bring the suspect to a halt or force the vehicle to stop with excessive damage. As an interceptor, you are authorized to use any available force to bring the suspect in. The objective is to bust the suspect in the shortest amount of time, minimizing impact on the population of Seacrest County. All interceptor response cars are fitted with an S C P D nitrous system. Use this system to give your vehicle a short burst of acceleration, enabling you to close the gap or impact the suspect with more force. If the suspect gets too far away, there will be a limited time to re-engage before the assignment is over. Stay close and stay sharp. You must drive Ford Crown Victoria. As you prove your value to the department, Command will make more exotic equipment available to you. Good luck.
Dobra, to już zaczęliśmy, fajnie.
In pursuit of a Mazda heading south on Three Points Road.
Będziemy się ścigać na kolejnej mapce.
Confirmed. Suspect is exceeding all posted limits.
I policyjny wóz będzie znowu. Ale tym razem będziemy zatrzymywać.
Interceptor assistance is command approved and en route to your location.
Nie tylko, żeby wygrać.
Affirmative, Command. Interceptor unit is on scene and engaging pursuit. Standing down. Over to you.
No mamy tylko jednego gościa, więc nie jest taki, taki problem go zatrzymać. Tylko zapomniałem, jak, jak się turbo włącza, kurczę. Ale trudno. Bez tego turbo też dam radę go dogonić. Będzie trudniej, ale będzie może zabawniej. I dostał.
Target has been apprehended.
No, już ukończyliśmy, kurczę, i, i kolejną mapkę, ale dopiero trzy minuty minęły, więc mi się jeszcze nie chce kończyć.
All units stand down.
Więc może jeszcze kolejna będzie rundka. No dobra, mamy kolejną rundkę. Może ostatnią w tym odcinku. Nie chcę za bardzo takiego długiego materiału wrzucać. I tym razem będzie hardcore, mamy do zatrzymania trzy osoby. Oczywiście możemy tylko jedną, żeby sobie skrócić quest, ale ja bym się starał wykonać w stu procentach.
All units, we have a high priority situation on Mission Beach.
Więc y, spróbuję ich zatrzymać wszystkich. Dobra, jeden dostał.
Contact.
Kurczę, jeszcze z dwa czy jeden i może się uda go zatrzymać. Kurczę, ale mi się... O, brawo, udało się, dobra. Myślałem, że nie stuknę go, ale jednak zdążyłem.
Consider this a warning.
Z tym to będzie trudno. Kurczę, on tak pędzi. Dobra, teraz go zaskoczę. Ale miał farta koleś. Gdy, gdyby nie ta moja wpadka, kurczę, bym go już stuknął.
Dobra, chwila prawdy, już jestem blisko gościa. Teraz się zemszczę. Oż ty. I, i prawie, prawie. I do... Kurczę, myślałem, że go stuknąłem. Muszę trochę zwolnić. Bo ja się gościa nie dogonię. Albo nie muszę wcale. Kurczę, jak on za mną idzie, nie mogę go stuknąć. Dobra, już dostał po masce. Jeszcze może zaraz go trafię. Nie masz szans ze mną, zaraz cię zderzę. I dostał. Dobra, został nam tylko jeszcze jeden.
That'll teach you to mess with the S C P D.
Uuu, czemu? A ja bym się taką fajną animację, że jak jadę na auto, to kurczę przez nie przelecę. Szkoda, że tego tutaj nie ma. Albo przynajmniej auto z takimi przyczepami, kurczę, że jak się na nie wjedzie, to można na, jak na rampę.
Pursuit is headed onto Grand Ocean Road.
Dobra, lekko oberwał. Jeszcze może z dwa ciosy i będzie po nim. O, shiftem się bierze speeda większego. A jeszcze raz, może jeszcze raz. Kurczę, on też chyba speeda wziął. A zaraz go dogonię. Jeszcze raz, jeszcze tylko raz.
Jest! Jest! Tak, kurwa, tak udało się! Po długim pościgu się udało.
Target has been apprehended. All units stand down.
Dziękować Bogu! Myślałem, że nie zdobędę tej trzeciej nagrody, ale jednak zadanie jest sto procent wykonane. Drugi poziom dostałem, no wreszcie. dwadzieścia trzy tysiące punktów. Otrzymałem awans i otrzymałem pe- pewnie nowy pojazd. A tymczasem ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z kariery. Cześć!